Cześć, z tej strony Antares i witam was w moim pierwszym filmiku yy, z Minecrafta na R T X-ie. Na razie wersja beta, yy, tutaj widzicie. No i co? Zaczynamy i yy, prowadzimy normalny survival. Na, na początku oczywiście musimy zacząć od kopania drzewa. Ła! No to co? Szkielety na wejściu? Ja się nie piszę. Ała. A, ja zginę. Nie! Dobrze, to była lama. Na szczęście mam łóżko przy sobie, więc mogę się przespać. Tam kolejny pająk, ale on mnie nie widzi. Więc spoko. Okej. Drzewo mamy z głowy. Teraz szybko musimy sobie zrobić deski, crafting, patyki. Mhm. Robimy sobie kilof. Tak, y, mamy kilof. Jeszcze sobie zrobimy siekierę. Okej, mamy siekierę. Teraz, no żeby było szybsze kopanie craftingu, chyba po to to zrobiłem. Co? Okej, bo to jest wersja beta, tu mogą być... To może być wszystko, jakieś niedociągnięcia z serwerem. A słyszę villagera, tego handlującego. Na pewno nie mam nic z niego oferty, ponieważ tu trzeba być już... No trochę trzeba mieć y, rzeczy, materiałów. Kopiemy kamień. I zaraz będziemy już na bazie kamienia. Tak od razu więcej, ponieważ...
Dobra, pół staku nam chyba wystarczy. O, mała lama, ale fajnie, ale na razie nie możemy się tu zajmować zwierzętami. I co, kopiemy węgiel? Bo ja już bym chciał. Ciekawe, jak wygląda noc, więc się trochę boję. I już mamy kilofik. O, jest węgiel. No i kopiemy. Tylko jeden? Przeważnie było jakieś więcej. O, dobra, tutaj jest dużo węgla. Kopiemy węgiel. Już nam pierwszy level expa, więc... No węgiel daje expa, ale żelazo już nie daje. Na R T X-ie są jakieś zmiany, na pewno. To jest na razie wersja beta, ale... No, ja mam inny nick, ponieważ to jest mojego taty. Yy, jakby świat. No ale to jest R T X, więc gram tutaj. Możemy oczywiście zrobić z węgla pochodnie, a pochodnie się w nocy przydają. My nie będziemy odpuszczać. Jestem trochę głodny, więc muszę się w pożywienie wzbogacić. Pięć głodów już mam, no popatrz. Sorry. Kura. Ale łatwo było ciebie zabić. Mamy kurczaka, ale zrobimy sobie... No już nie mogę biegać? Jak tu się głód szybko zużywa. Dobra, jem tego kurczaka, bo co mi? Jak się biega, to się... Yy... Dawaj, dobiegnij do tej owcy. Dasz radę. Dałeś radę. Da... O! Ja pie... Czekaj! Szkielety na wstępie. A!
Nie! Ja umrę z głodu zaraz. Nie wiem, czemu to się tak szybko głód traci? O, zginę. Zginę zaraz. Dobra, ja śpię. Ech, ale presja. Czemu ja jestem taki głodny? Nie wiem, ale szybko muszę znaleźć jakieś zwierzęta. O nie! Ale on dziwny dźwięk wydaje. Nie mogę znaleźć... O, creeper tam był. Po lewej stronie. Coś mi nie idzie ten odcinek. Ale o, drzewo. No ale tam jest jakiś biom. Ale tam mogą być moby. Podróż jest tu ryzykowna, ale chyba że zrobię łódkę. Robimy łódeczkę. I będzie podróż na inny biom. Co? Nie można łódki zrobić? Jak się robiło łódkę? Nie wiem, jak się robiło łódkę. Ale chyba tak się robiło. W craftingu łódkę się tak robiło. Chyba że tu trzeba z jakimś wiosłem. siedem i pół głodu. Miałem pół, więc był przypał. Ale nie wiem, bo ja... O nie. Bo ja jeszcze nigdy nie umarłem z głodu. I chyba się nie da, tylko dziewięć i pół się da mieć, ale nigdy nie miałem takiego fatalnego. Miałem siedem i pół. O, mam już osiem piktogramów z głodem, boję się tu przepływać. Nawet pływać nie mogę. Więc... No ale takie są zmiany w Minecrafcie na R T X-ie.
O, mamy dziewięć głodów. I tu nie ma zwierząt. Czemu tu nie ma zwierząt? I mamy już dziewięć i pół. Ciekawe, czy tu się da zginąć. Z głodu. Wodny zombie. Jesteśmy uziemieni tutaj. Uziemieni. Co? Kto mnie zaatakował? Au! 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 Mamy dziesięć głodów i nie, nie umieramy jakoś. A! Ała. Nie, to bolało. Nie mogę znaleźć żadnych zwierząt. O, pustynia. Jestem biedny, nie mam zwierząt, dwa i pół serca, no chyba, chyba gorzej, o! A to ci dopiero. Jednak mamy jakieś pożywienie. Mamy coś, mamy jakieś dwie baraninki takie liche. No, ale, ale nie idzie. Nie możemy jakoś... Niczego znaleźć nie możemy. To jest mało atrakcyjne. Może nie mam iść na tej pustyni. Tak, ja dopiero zacząłem grę, a już takie niemiłe niespodzianki mnie. Dobra, ja jem, bo ja chcę szybko dotrzeć do lasu. I tak nie mogę biec. Nie mogę nic znaleźć. Czemu? Czemu ja mam takiego pecha? Nie wiem. O! Jaskinia. Ale dobra, bo tam będą jakieś moby. A ja nie chcę stracić całego H P. Ponieważ szukamy. Czemu tu się strasznie... O! Żółw! E, I zombiaki wodne, ale nie interesują mnie teraz żółwie czy te inne. Tylko interesuje mnie zupełnie co innego.
Hmm. Ała! No i jeszcze pół serca straciłem. Fatalnie, jak ja zginę? O, owca. Druga owca. Która jest bliżej? Ta jest bliżej. Chodź, nie, nie uciekaj. O, wioska. Idziemy do wioski. Idziemy do wioski. Głodni na śmierć. Idziemy do wioski, głodni na śmierć. Dwa serduszka mamy. Nie możemy nawet iść. O, żeby ta rodzinka, mama, mama i dziecko, które ciągle je, takie słodkie. No nie, z niej nic nie wypada. Mamy pięć baraninek. Nie chcę zjeść od razu wszystkich. Idziemy jakoś powoli, doczłapamy do tej wioski. No to jednak ten Minecraft na R T X-ie jest mało atrakcyjny niż ten normalny Minecraft. Moby od samego początku. O, jest już. Jesteśmy w wiosce prawie. Prawie jesteśmy. O nie, bo noc się robi. Noc się robi, a ja nie mam żadnych... Ale dobra, jesteśmy już w wiosce. Prawie. Ale fajne miasteczko. Dzięki, już jestem. Pożywienie. No i jeszcze ogródek, super. A tu jest woda, dobra. Bo na R T X-ie właśnie tak to wygląda. Mini ogródek, dwadzieścia jeden marchewek. Jakaś wieża. Idziemy do wieży. A tu? Wow! Jakieś skarby. Skarby. A niepotrzebne rzeczy sobie odłożymy. Na przykład wełny albo pióra. Ym, idziemy jeszcze wyżej. O, bo to jest już...
A to jest łóżeczko mamy. Czemu tutaj jest tak mało jakichś takich wszystkich? Dobra. Jest wszystko z wyjątkiem jednego. Gdzie są mieszkańcy tej wioski? Nie wiem, gdzie oni są. Gdzie oni się podzieli. O, jest jakiś jeden. O tam? Jakieś więzienie, dobra. Chyba dla mnie to zrobili, tak na przywitanie. Ja nie mogę nic znaleźć. Nie, to jest dom jakiś. Wow. Wow! Nie, to, to, to jest, to mi się podoba. To mi się podoba, że takie coś mamy. Yy. Jeszcze jedzenie. I jeszcze zbrojkę. Znaczy i, i dla konia jeszcze. Nie, super. Jej! Wow. Jej! Okej, teraz wyłączymy kamerę. I bierzemy oczywiście tą diamentową zbrojeczkę. Dziękuję. A tu? Tu są piecyki. Bardzo dziękujemy za tą wizytę. Szukamy skrzyń. Szukamy skrzyń. Nie zamykamy drzwi. Wszędzie tu coś jest, trochę dziwne. O! Pozamykał drzwi. A, mogę spać tylko w nocy. Yy, Okej, na dzisiaj to by było już wszystko. Niestety muszę już kończyć powoli ten odcinek. Yy, mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. No, a w kolejnym odcinku będziemy się bardziej starali, żeby nie było aż tak fatalnie. Więc moi mili, już musimy to kończyć. Cześć! I no, do zobaczenia.